Cenę zmienił.
Cio! <laughs> Jest scena. E, nic się nie stało, dopiero zaczęliśmy. Jakimś cudem Sopel już jest zestalkowany na prawie na maksa, nie wiem, o co chodzi, gra jest zbagowana. E, anyway, e, znowu został odkryty. E, I co? Chyba będziemy jednak mieli M jeden Killera, bo patrzymy, że Joksu biegnie za tą Nancy, pomimo tego, że ona ma połowę stalka, ale nie, zostawił na później od... od e... O, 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 mamy teraz dużo, wszyscy są zestalkowani.
O.
Czy oni sobie zdają z tego sprawę, że tak dużo stalka tu jest? Bo to może oznaczać, że jeśli ktoś zostanie powalony, to będą po prostu przyjmować hity? Uuu, po stopach poszło, ale Wojtek zdążył odkryć. Nie, ktoś inny odkrył znowu. I czy będzie szedł w tego M jeden? Czy może chce wymusić paletę? Bo ma tutaj exposa w zasięgu ręki. Jest paleta i to jest błąd, bo Wojtek teraz padnie. Już nie jest, nie jest w stanie go uratować. Jest powalony, dokładnie tak. Jest Jolt, świetnie przygotowany Joksu przychodzi na mapę. Wie, że ma mapę skondensowaną, małą. E, to, teoretycznie generatory są, mimo że dużo odległości między nimi e, w metrażu, to w linii prostej są bardzo blisko i ten Jolt będzie robił dużą robotę. Właśnie widzieliśmy, jak on tutaj eksplodował nam gena jednego, ale o dziwo u góry nie mamy drugiego gena. Dwa razy go widzieliśmy pod rząd w tym miejscu ostatnio. Nie mamy gena w tym miejscu, więc ten Jolt tam nie będzie za bardzo robił porządku, ale po stronie Locker Rooma mamy dwa geny. Jeden u góry w bibliotece, który będzie ciężki do zrobienia i tam myślę, że Joksu często będzie zaglądał. No i ten Jolt tam może też naprawdę spore spustoszenie zrobić. Jak teraz będzie...
No teraz będzie...
Uuu!
O!
Ale ciekawe, że zrobił M jeden, a nie decydował się stalkować, bo robot Maciej jest przecież prawie wystalkowany, to jest trzy czwarte. Hmm. Bo...
To było dziwne akurat zachowanie ze strony Joksu.
No i...
Bo nawet jakby był to Bartkoś, to i tak by stracił połowę stalka co najmniej.
No i...
O.
O, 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 no i właśnie teraz e, będzie bardzo prosty trade. Udało się, e, ryzykował dużo, kiedyś tak zagrałem i skończyło się to tym, że <laughs> mi wautoimowało w osobę na hooku. Także mamy drugi hook stage, e, mamy Skurszuka. Nie tym razem, tym razem Painresa nie uświadczymy, więc musi e, sam się zajmować tym regresem. No właśnie alternatywą tutaj jest ten Jolt. Mm, jest ktoś znaleziony ranny i czy to Klaudeta nie zaczęła robić generatora? To znaczy, że tu ma wolne uderzenie w tą Klaudetę. Teraz gdzie jest paleta? Przed nią. Bo gdyby był po prawej stronie w tym pokoju...
Uuu.
No ładnie, ładnie.
No ładnie.
No, to będzie uderzenie na Klaudecie, która nie ma D S a na pewno, bo wydaje mi się, że tego gena próbowała kręcić. Tym bardziej że nie spodziewała się killera, no bo on był cały czas undetectable. I mamy drugi hook stage'a, Wojtku. I z powrotem dostajemy e, popa. Czy ten pop będzie w końcu wykorzystany? Bo jeszcze chyba ani razu go nie widzieliśmy. Bo ta paleta tu po prawej stronie fajnie było się jej pozbyć.
Bo ktoś e, może troszkę tam namieszać e, swego czasu.
Mm.
Zobaczymy, czy... No nie, nie chcę Joksu na razie ruszać. I będzie skautował i skończyli niezwykle ważnego gena, ekstremalnie ważnego gena i ja nie wiem, czy trochę nie zovercommitował. Trochę...
Mi się wydaje, że jakby nie użył popa na mainie, tylko poszedł od razu na, sprawdzać tutaj te okolice, to by zdążył kopnąć tego gena.
Tak, a ten gen jest niezwykle, był niezwykle ważny, bo w tym momencie już mają w pełni rozbitego freegena, tak naprawdę. Już się nie muszą, nie muszą niczym przejmować. Dzięki temu, że ten gen na mainie u góry się nie spawnił.
Tak,
I słyszymy!
Okej, robot Maciej,
Za plecami mamy skończony gen!
robot Maciej wyleczony.
No Bartkosi nie może ściągnąć, ale osoba, która właśnie skończyła gena, może spokojnie przyjść i stradować. Także...
O ile to nie jest Sopel.
I czy czasem nie ma na Wojtku kinshipa? Bo coś długo wisi. To jest zdecydowanie kinship na Wojtku.
Tak, to jest ki...
Także Joks tutaj... Z...
Nie, to nie jest kinship. Bo schodzi pasek.
Ale jak długo już on tu wisi? O nie, nie udało się!
O nie.
Bartkoś dalej nie może ratować? Był kinship na sto procent. Tylko może robot Maciej, ale on się boi, że jest zastalkowany.
Może może już wyszedł.
Czy, czemu, czemu Bart, Bart, robot Maciej nie podchodzi i nie ratuje? Oh my god, ale teraz katastrofalny błąd. Katastrofalny błąd teraz był. Wow. Jak tu stoimy z hakami?
O, zbagowany spectator. Widzieliśmy Bartkosia uciekającego na zewnątrz. O, Joksu nie kopnął gena.
Testował Blastmina.
A teraz jest bug z Blastminem, że czasami mimo tego, że, się, że killer kopnie tego gena i niby jest ocalały, dostaje punkty za oślepienie, to i tak killer nie dostanie ani stuna, ani chyba oślepienie.
Ale mam wrażenie, że tutaj strasznie źle zagrali teraz zawodnicy Tiochodinu, nie ściągając swojego towarzysza, kiedy mieli okazję. Czy robot Maciej bał się z tego stalka? Przecież, ale dopiero co był użyty ten stalk na Quentinie, więc miał co najmniej piętnaście szesnaście sekund na to, żeby podbiec i po prostu tradować. Także no... Oj, robot Maciej tutaj w tarapatach. Ten predrop był chyba zbyt ryzykowny. Lepiej było nie predropować tego, jeśli chciał tutaj zostać. No i mamy e, fresh hooka na robot Macieju chyba, tak? O ile się mylę?
Chyba, chyba tak? Nie jestem teraz pewien. Nie, to jest drugi hack.
A nie, to już jego drugi hook stage, tak. To nie mamy hook stage'a na e, Nancy jeszcze żadnego.
Bartkosiu.
Tak.
No i czekamy teraz yy, z kolejną decyzją, bo ranny Quentin i na maksa stalkowany Bartkoś. I gdzie pójdzie Joksu? Mi się wydaje, że on tylko fejkuje wejście w to miejsce i będzie chciał zawrócić na tamten hak, co mi się wydaje. Bartkoś raczej pójdzie naokoło. Ja nie sądzę, Joksu to jest bardzo optymistyczny, jeśli myśli, że Bartkoś tędy będzie przychodził.
Mi się wydaje, że, Bart, że Joksu tylko czeka, żeby Bartkoś wszedł tym głównym wejściem do gena.
No właśnie, ale mo moim zdaniem będzie... Aha, żeby tapnąć gena myślisz. Moim zdaniem Bartkoś od razu poszedł naokoło, żeby ściągnąć yy, robota Macieja. Dokładnie tak. Troszkę tutaj przekombinował. Uuu! Czyżby się nie spodziewali tego, że tutaj może być Ghostface? No tak, on jest undetectable, więc nie wiadomo gdzie jest, ale lecicie tak pod hakiem, to jest bardzo, bardzo odważny ruch. I mamy fresh hooka na e, Nancy wreszcie. I jak to wygląda teraz sytuacja z generatorami? Quentin? Obudź się!
Oj, Quentin.
Zapomniał, że gra na Ghostface'a. Ja myślę, że mógłby tu spokojnie Sopla teraz podnieść, bo ten...
I mi się wydaje, że nawet Joksu mógł próbować grabnąć Quentina, żeby móc użyć popa, żeby jeszcze bardziej z gena zregresować. Bo nawet jakby odbiegł Sopel od tego gena, to i tak byłby Jolt.
No tak, faktycznie. No dobra, teraz decyduję się powiesić Quentina. Chociaż ten Jolt i tak zrobił swoje, z tego plus ten pasywny yy, gen, regres. A pamiętajmy, że pop na tym trzydziestu procentach gena to nie zabierze aż tak dużo, prawda? Bo w sumie, jak tam było ile? trzydzieści do czterdziestu procent? Jakby popnął, to by zabrał ile? Między dziesięć a dwanaście procent, tak? No a Jolt wziął dziewięć, więc no to samo wyszło.
No powiedzmy.
I <laughs> Quentin po raz ponowny.
I Quentin robi ro- znowu to samo.
No, no tym razem się zorientował, co się dzieje. O, jaki piękny e, flashbang, no ładnie, ładnie.
O!
I po prostu totalnie się zagubił Joksu, wbiegł w ścianę, czy tam w, tą, w ten parawan, albo ławeczkę, no i trochę go zablokowało. Czy to wraca na Quentina? Ale Quentin dostał info chyba, że Ghostface wraca. O, wow.
O, oj.
Chyba mamy eliminację Sopla, dobrze myślę? Znowu Jolt na tym mainie poszedł. Ja się tylko zastanawiam, czy ktoś robi gena cały czas, na przykład Robert Maciej. W tamtym rogu, gdzieś tam, bo tu się uwzięli we dwójkę robić tego gena. A dawno temu mogli spróbować splitować to, nie?
Bardzo, bardzo możliwe, że helikopter jest kręcony.
Przydałoby się ten piąty gen zrobić, nie?
No, jest spory progres, ale nie ma czasu za bardzo jak zareagować. Jest Sprint Burst na szczęście.
Sprint Burst.
A sam...
Paleta.
Uuu, to nie jest chyba dobra decyzja.
Oj, to nie jest dobra decyzja.
Oj, nie, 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 nie.
No spokojnie może zeskoczyć jeszcze przez okno i znowu zwoltować.
Jeśli... Dokładnie tak. No chyba, no, chcę popnąć, chcę popnąć.
To autopsji.
Tak.
Zawróci mind game?
No, pytanie, co robi w tym czasie Bartkosiu? Czekał, ładnie czekał tutaj robot Maciej. Dobra decyzja teraz. No i wróci na ten helikopter i sprawdza w tym momencie Joksu maina, czy Bartkosiu go tam nie robi. Chyba nie. Tapnął tego gena Bartkoś, ale czy nie zaczął robić gena w muzeum? Hmm. Na pewno robota Macieja mamy już z powrotem u góry. Teraz go z trochę innej strony podchodzi. Tu się może robot Maciej nie spodziewać, że z tej strony pojawi się Ghostface. A jednak był gotowy na to. Ale jesteśmy na tej palecie kolejnej, która niewiele dała i jednocześnie mamy informację dla Joksa. Wie, że na genie po lewej nikogo nie ma, ponieważ Jolt się nie odpalił dwa razy, tylko raz. Chociaż Joksu chyba tego nie, nie zwrócił na to uwagi. No i Bartkosiu chyba tutaj kręci tego gena, bo tutaj poszło do góry, ale odpowiednio wcześniej chyba po powaleniu. O, ale już słychać Nancy, już słychać Nancy i to będzie koniec. Robot Maciej miał Unbreakable'a, proszę. Teraz wszystko w rękach Bartkosia, czy on jest w stanie tu coś ugrać? No, jest ta paleta, o której wcześniej gadaliśmy. Czy to był live? Chyba nie.
Możliwe. Albo jakiś dead hard?
Robot Maciej przejmuje tego gena, on był popnięty. No prawie, prawie, gdyby Nancy, gdyby Nancy troszkę dłużej wytrzymała, to ja myślę, że była szansa na skręcenie tego ostatniego generatora.
Oj.
A robot Maciej teraz co musi zrobić? Ugrać jak najwięcej i podnieść Nancy?
Ja nie ma palet.
Nie było z czym grać już. Mapa się skończyła.
Nie rozumiem, czemu wbiegł na górę do, po schodach, skoro po prawej miał pokój.
Miał conference room i ewentualnie okno.
Conference room. No właśnie.
Ewentualnie okno schainować, no. Teraz Bartkoś jak dostanie hatcha pod sobą, byłoby idealnie.
Chyba już ten stres wziął robota Macieja też.
A, było blisko, było blisko.
Dlatego nie pobiegł do tego pokoju.
Trochę chyba tam był wynik paniki. Tym bardziej, że wiedział dokładnie, bo sam to zrzucił wcześniej, nie? No, Bartkoś nie było tak źle, a tutaj złapał tego hatcha. No i Bubsony. Joksu, cztery K.
Mam wrażenie, że będzie, może być kolejny remis. Bo cztery K jeden nie jest aż taki trudny do zrobienia na Ghostface'ie na tej mapie.
Na tej mapie Ghostface'em, prawda? Tak.
Dobra, oglądamy teraz e, kogo? Robota Macieja. Po raz trzeci dzisiaj na killerze. To Ghostface i od razu mamy go schowanego. Miałem wrażenie, że przez chwilę robot Maciej chyba nie wie, gdzie idzie. I będzie na mainie e, patrzał się, czy ktoś próbuje górnego gena przejąć. W tym czasie ktoś mógł na dole się pojawić, tak? Ale tamtą też może e, zakręcić. No i nie ma nikogo. Na razie jest bezpieczny, bo z całej tej strony tutaj, jak spojrzymy, to są jedyne dwa geny, do których mogą dojść. E, sprawia, że naturalnie pojawi się po drugiej stronie mapy, więc żeby robić geny za plecami, musieliby przyjść koło Ghostface'a. No i na dół chce zejść? Nie. Z góry będzie wypatrywał Survivorów jednak. Ci też e, czają się, bo wiedzą, że Ghostface'a mogą spotkać na tym mainie. O, już widział tam kawałek ręki i widział też e, Survivora. To była... Hmm, nie wiem, kto to był, ale na razie jest info dobre. Main e, odpuszczony. Ktoś tutaj jest za tym parawanem. Odkryje Ghostface'a. My tego nie słyszymy, ale tutaj może być robot Maciej w każdej chwili odkrywany. I Joksu prawie schował się jednak. Nie zdołał odkryć i teraz dopiero Joksu go odkryje. A jedna paleta za nami. Joksu ma trzy czwarte tego swojego stalka. Ciekawy build ma robot Maciej. Bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba. Dwie osoby, jedna u góry, jedna na dole. I po prawej prawdopodobnie Joksu. Ja myślę, że ktoś mógł już się prześlizgnąć na drugą stronę i w locker roomie do biblioteki będzie trudno, bo ogólnie trzeba powiedzieć, że robot Maciej ma bardzo dobry układ genów. Naprawdę ma bardzo dobry układ genów. Jeśli chce grać pod Freegena, to jak najbardziej ma możliwość. Bo ta biblioteka będzie trudna do zrobienia dla Survivorów. Bardzo trudna.
Po tej stronie to chyba powinien być Joksu. <clears throat> No właśnie, jest Joksu.
Jest Joksu. Ooo! Powiem, że nie jestem tutaj zbyt usatysfakcjonowany gameplayem Joksa, bo on się pozbył <laughs> kluczowej palety i to niezwykle szybko. A ja jestem przekonany, że będzie sobie tutaj tego Forgena. Forgena tutaj ma e, robot Maciej. Zobaczmy. Tu jest ta różnica właśnie pomiędzy tym genem, co byli, widzieliśmy w poprzedniej grze, a tym, co właśnie ma e, robot Maciej. Właśnie, że ten gen u góry się pojawił. To jest niezwykle, niezwykle trudne ustawienie dla Survivoru, bo on ma cztery geny po stronie tej lepszej dla siebie. Oj, ja tutaj nie widzę za bardzo. Jeśli robot Maciej będzie zawzięty, to jeśli on kogokolwiek powiesi na środkowym genie i będzie kontrolował pozycję Survivorów, to on może tutaj wykampić kogoś i mieć do samego końca dwa geny. Więc tu nawet może, możemy się... A Joksu dropi wszystkie ważne palety! Cała prawa strona zaraz będzie pusta. I gra bardzo ostrożnie.
Bardzo ostrożnie gra Robot Maciej, bo zestalkował i robi presję taką e, pośrednią, bo zmusza survivorów do tego, żeby po prostu nie, nie kręcili się zbyt blisko. Tam słyszymy, na dworze jest generator kręcony. E, wciąż nie mamy efektów e, powalenia, ale powoli mapa przygotowana. Czy to będzie balans? Chyba balans, prawda?
Balans.
Tak, i na dworze mamy skończony gen, nie ma deadlocka i komituje strasznie do tego Dwighta. Powinien się trzymać tej prawej strony, zaraz straci maina. Zaraz straci maina Robot Maciej, jeśli się nie pośpieszy. Jednego albo u góry, albo na dole. Już jest przygotowany Joksu? Nie, to nie Joksu, to Kate. A Joksu z góry. No i niestety, niestety e, na złą stronę się obrócił, bo Joksa mógłby w sumie zestalkować na maksa. Tymczasem Strydziu kręci maina, już się odsuwa i tak powoli tapują, powoli tapują. Ale wiesz teraz, Robot Maciej, że nikogo nie ma na locker roomie. A chyba że teraz już przeszła osoba. Ktoś tu się mógł prześlizgnąć. Jest coś na locker roomie? Uwaga.
Coś jest.
Grab? Nie ma, ale jest w stanie zmusić teraz, żeby Kate zrzuciła? Tak! I mamy ostatnią paletę po tej stronie.
Oj. Nie powinien tego nawet mindgame'ować za bardzo.
To swoją drogą, to swoją drogą, ale Robot Maciej tu ma teraz w stu procentach przygotowaną mapę. Tu już nie ma żadnych... Jeszcze może po prawej stronie tutaj w recepcji? Coś może być drobnego? Oj, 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 ale tu baszują te geny.
Oj.
Tylko to jest chyba Joksu goniony. Bo on ma ostatnią paletę na bibliotece. I teraz zgubi to, zgubi to, zgubi tego gena. Za plecami musi pilnować gena. Zaraz zostanie odkryty przez Joksa. Komituje. Tam są dwie osoby i straci. Błąd potężny popełnia. I co? Da radę Eruption zrobić? Nie, bo Joks to dropnie. I stracił tego gena.
Oj.
A zaraz straci na, na dole gena też. Bo tam... Oj, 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 oj. Nie ma... No, chyba że... Chyba że... Przychodzi Dwight przyjąć hita? No i pięknie, pięknie Feniks przejmuje i teraz za plecami straci tego Frigena totalnie. Strasznie dużo skomitował za Dwightem, a teraz za, za Riną i straci tego maina. Miał grę tutaj wygraną i jest kolejna paleta, a powinien grać, powinien grać wokół tamtego Frigena, Forgena właściwie, tym bardziej, że tyle czasu zajęło mu przygotowywanie tamtej strony mapy. Nadal jesteśmy w domu. Jeszcze jest bezpieczny? Nie. Nie. Te dziesięć procent chyba nie uda się. Jeśli ktoś pomoże Joksowi. Uwaga. Da radę? Czy spanikuje?
Da radę, nawet z hitem.
Dobrze, będzie pop.
No nie.
Będzie pop, będzie pop. Czy Kate nie przejęła tego locker rooma? Jeśli wszyscy są po drugiej stronie, to... <laughs> U, od razu ściągnięta Zarina.
Oj, nie, dlaczego, dlaczego, robocie Macieju, ty stalkujesz na maksa? Drugi raz taka sytuacja, gdzie na odległość próbuje robić presję, ale to się nie opłaca, bo tutaj jednak są survivorzy po stronie e, mapy, gdzie jest wszystko przygotowane jeszcze dla survivorów. Mają masę palet i ta Kate może jeszcze grać. A tymczasem e, Dwight dalej, no właśnie, co to jest, locker room? Nie, to main, to jest drugi main, mamy trzy geny i robota, robotowi Maciejowi gra się tutaj już raczej skończy. O, ale to Feniks, o, wykazuje się po prostu anielską cierpliwością. Dopiero teraz rzuca i jeszcze <laughs> mindgame'uje i w końcu zostaje powalony. Czy Feniks ma do dyspozycji D S a? Nie ma D S a. Zostaje powieszony na zewnątrz mapy. Wait, Feniks nie wisiał przecież, co ja gadam, to przecież Sarina wisiała. Ona już jest wyleczona. I mamy czwarty gen. Teraz już o remisie chyba nie ma mowy, co? Zwłaszcza przy tym układzie genów.
Wydaje mi się, że ten właśnie gen, na którego teraz patrzył, Robot Maciej też chyba ma coś tam progresu.
Ten na ofisie słucha zdecydowanie, że jest progres. Zdecydowanie słuchaj, że jest progres. Ma popa do dyspozycji. No ale jeśli ktoś jest w locker roomie, to ja chcę bronić tych dwóch genów naraz. Mamy czterech survivorów na, na, na mapie, tak? Aby miał tak idealnego tego forgena i jeszcze na tak tyle prezentów mu zrzucili, tak? Co chwilę paleta, Joksu rzucał god paleta za drugą, jedna za drugą. Jest tu dziesięć procent, próbuję mindgame'ować, aj, ale zmarnował te dziesięć procent Sadona. A Joksu, no nie wykorzyst-, nie, nie da się tak łatwo powalić. Nie da się tak łatwo powalić. Tu będzie raczej do odrzucenia, <laughs> oh my god. No Joksu perfekcyjnie rozgrywa tą paletę. I mamy uderzenie. Cały czas wisi groźba skończenia tego generatora w locker roomie. Już jakiś czas temu, czemu widzieliśmy Strydzia, nie wiemy, gdzie on się podział. A zobaczymy, idzie już teraz w kierunku tego locker rooma. Dokładnie tak, ten locker room będzie może nieskończony,
Oj, nie powiedziałbym.
a jednak skończony i po, Popa jednak nie wykorzysta tutaj.
Skończony.
Bo myślałem, że może przedłuży ten mecz popem, ale nawet gdyby skończył ten mecz popem, znaczy ten gen popem, to niedaleko było, żeby zakończyć w trójkę, nawet w trójkę e, gena w pokoju przesłuchań. Więc tu mamy komplet e, genów i co najmniej e, możemy się spodziewać dwóch escape'ów, tym bardziej, że... Oj! Robot Maciej, ta piwnica jest bardzo długa. Czy on zdąży?
Dobrze, zdążył. Oj, się martwiłem, że jeszcze mu się wyrwie z na sam koniec. On chce tą piwnicę przypilnować, no bo ta długa piwnica będzie dobra dla Ghostface'a. Ale ja myślę, że e, tu chyba zawodnicy e, Bubsony raczej nie będą nawet próbować e, myśleć o ratunku. Chociaż mają zwycięstwo, tak? Mają zwycięstwo zapewnione, bo wystarczyło skręcić pięć genów. No, Strydziu się zrywa. Uciekają w trójkę, więc Bubsony mają czterdzieści siedem aż e, punktów, a Tiokoni zdobędzie jeszcze dwa i cztery, czyli dwadzieścia trzy. Myśleliśmy o remisie, a tu nawet blisko nie było do tego remisu. Ja, <laughs> jak na mój gust, to mógł tutaj nawet i rozegrać to pod zwycięstwo y, Robot Maciej, ale troszkę overcommitował.